Dzień dobry, trenerze. Jakie to uczucia? O emocjach porozmawiajmy, a nie o samym meczu. Jakie uczucia towarzyszą trenerowi?
Pierwszego lipca będzie dziesięć lat, jak rozpoczęliśmy projekt K S Constract. dziesięć lat temu tak planowałem, możecie nie uwierzyć, ale wierzyłem w to, że na dziesięciolecie Constract będzie mistrzem Polski. Za miesiąc mija dziesięć lat. Zrobiliśmy to! Tak!
Mam pytanie nietypowe. Czy dobrze trener wygląda w okularach przeciwsłonecznych?
Myślę, że tak.
A w takich?
Bardzo mi się podobają.
Zaraz zostanie reszta. Jakie tobie emocje teraz towarzyszą?
Ojejku, ciężko powiedzieć, no jestem przeszczęśliwy. E, Dla mnie to aż po trzynastu latach w końcu zdobyłem mistrzostwo, dla klubu też pierwsze, także myślę, że wszyscy jesteśmy w euforii i mam nadzieję, że Lubawa dzisiaj długo nie zaśnie.
Czy spodziewaliście się, że zakończycie te finały w trzech meczach?
No tak, wychodziliśmy z takiego założenia na pewno, że e, zakończymy to w trzech meczach, aczkolwiek wiedzieliśmy, że Rekord to nie jest, nie jest słaby zespół i nam się postawi, ale od początku do końca wierzyliśmy w swoje umiejętności i że wygramy to trzy zero.
Cześć Paweł, e, miło mi rozmawiać z tobą teraz po meczu. Wiesz, że jesteście mistrzami Polski. Jak to brzmi? Jak się czujesz?
E, czuję się wspaniale, brzmi to znakomicie. Pracowaliśmy na to cały sezon. Klub pracował na to dziesięć lat i, i w końcu mamy ten upragniony tytuł. Ja tutaj jestem szósty rok i to jest moje spełnienie marzeń i tyle. Nie, nie wyobrażałem sobie, że, że to będzie tak wyglądać i naprawdę to jest moje spełnienie marzeń.
Za nami jest publiczność. Chcesz im coś powiedzieć?
Co mam powiedzieć? Chciałbym podziękować, bo bez nich by się to nie udało. Jesteście najlepsi, mamy najlepszych kibiców w Polsce i za to dziękuję. Widzimy się na Lidze Mistrzów.
Jak trener podsumuje ten sezon?
Po pierwsze ja mu dać znać, jak nie ma medale, bo jest na szatni, bo teraz e, nie pamiętają, ale jeżeli nie, będzie tutaj. Ja myślę, jak być druga pozycja, sobie druga praksa. Na pewno nie jest nasza, nie, nie, nie chcemy być na druga pozycja, ale co nie możemy teraz jest jak praksa nie bił, no. E, musimy być pozytywne, musimy być negatywne. Myślę, jak pues mamy ten puchar, mamy super puchar, pierwsza pozycja, statystyka bardzo dobra, ofensywna drużyna. Ale jeszcze raz, na, najważniejszy na moment, nie jesteśmy gotowi. E, to musimy analizować, jak, jak trener, jak staff i, i ja myślę, jak klub też. Dlaczego jest ta sytuacja? E, rekord jest i historycznie na, najlepsza drużyna z Polska i, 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 i to musimy pamiętamy, no? Nie jest, nie jest jak temat teraz rekord jest słabo i tak dalej, no.
Może być, potrzebujemy dać ten krok do, do, do góra, ale myślę, jak ja dać, jak się dać gratuluję moim chłopaki, o dziękuję bardzo, bo, bo ten sezon, bo było ciężko. I na pewno musimy wrócić e, stronger, I don't know how po polsku, ale musimy wrócić. E, to jest jeden dziura i, i tylko musimy rozumieć ten, no.
Cześć Mikołaj, e, jakie, <laughs> tak, jesteśmy na żywo, wszyscy nas słyszą. E, jakie emocje wam towarzyszą? Domyślam się, że to nie jest wasze spełnienie marzeń, ale em, srebro tak po walce.
Na pewno są to niesamowite emocje grać tutaj w hali przy tak wspaniałej publiczności. Niestety przegrywamy trzy zero w ostatecznym rozrachunku. Myślę, że mecze mogły się podobać. Były, było dużo bramek, dużo walki, więc czekam na następny sezon, a Constractowi gratuluję Mistrzostwa Polski i, i powodzenia w Lidze Mistrzów.
Dzisiaj jest e, srebro. Jak ocenisz cały ten sezon w waszym wykonaniu?
Myślę, że sezon był bardzo dobry, wygraliśmy większość meczy, skończyliśmy sezon zasadniczy na pierwszym miejscu. Niestety te najważniejsze mecze przegraliśmy, dlatego jest srebro. Gratulujemy dla, gratulacje dla Constractu, bo jest to ich pierwsze, pierwsze zwycięstwo, pierwsze mistrzostwo, więc pełny szacunek i gratulacje.